Mocno brzmią dzisiaj słowa Jezusa, że jeżeli się nie opamiętacie, to podobnie zginiecie jak ci, o których wspomina dzisiaj w Ewangelii. Ale zaraz potem pokazuje jakby drugie, drugą stronę swojego oblicza. E, wpierw właśnie pokazując to, tą sprawiedliwość taką mocną, pokazuje też miłosierdzie. E, mówi o figowcu, który przez trzy lata nie wydawał owocu i ten ogrodnik mówi do Pana: zostawmy to drzewo, okopiemy, yy, będziemy czekać, yy, sprawimy, że yy, to drzewo będzie odpowiednio nawożone, no i wtedy może wyda owoc w przyszłym czasie. I pomyślmy, że Jezus jest tym ogrodnikiem takim względem nas i mówi do Boga Ojca: poczekajmy. Poczekajmy na to nasze dziecko. Ojcze, po-, popatrz na to dziecko. Zobacz, może już przez kilka lat nie wydaje owocu. Potrzebuje tej zmiany myślenia, opamiętania. Poczekajmy. To jest to serce Boże. Serce, które łączy w sobie i sprawiedliwość, i miłosierdzie. I ta Ewangelia jest przede wszystkim o, dla mnie o Bogu, Ojcu, który jest, widzi każdy nasz czyn. Widzi też nasze, może naszą słabość, naszą nieumiejętność wejścia w proces nawrócenia i przez to widzimy też Jego miłosierne oblicze. Nie wiem, w jakim sezonie życia jesteś. Może myślisz o sobie, nie wydaję już owocu tak długo, nic ze mną nie będzie dobrego. Sprzeciw się temu kłamstwu. Spójrz dzisiaj na Boga, który jest, ma również to miłosierne oblicze wobec ciebie i spójrz na Jezusa, który mówi: poczekajmy. Bóg jest, nasz Bóg jest Bogiem, który oczekuje. Oczekuje takiej twojej zmiany myślenia, takiego nawrócenia, takiego opamiętania się, które będzie potwierdzone jeszcze przez przynoszenie przez ciebie dobrych owoców. Nie ma czegoś takiego bowiem jak nawrócenie bez owocowania. Pięknego, dobrego. Dlatego Jezus mówi zaraz po tych słowach, yy, jeśli się nie opamiętacie, podobnie zginiecie, mówi tę przypowieść o figowcu, ponieważ ufa nam, liczy na nas, liczy na naszą zmianę.
Yy, proś dzisiaj Ducha Świętego w kontekście tej Ewangelii o cierpliwość dla siebie, o wytrwałość dla siebie, o umiejętność wejścia w proces nawrócenia i chyba najważniejsze, o umiejętność wymagania od siebie. Bo jeżeli Bóg będzie to wszystko widział w tobie, to yy, nie chcę tak do końca powiedzieć, że tym bardziej będzie czekał, bo On zawsze na nas czeka, ale On będzie widział, że ty masz tą chęć, że ty masz to, to właśnie to, że ty walczysz, że podejmujesz walkę. Yy, wymagajmy od siebie. Bądźmy cierpliwi wobec swoich słabości i bądźmy wytrwali. To jest właśnie podejmowanie walki. I to jest właśnie dawanie takiego komunikatu do Boga: Ojcze, poczekaj na mnie. Poczekaj na mnie. Może wydam owoc. Może tych owoców teraz nie widać. Yy, I to jest bardzo, jeszcze to jest bardzo, to jest właśnie ciekawe, że zanim my taką modlitwę sformułujemy, to Bóg już to widzi. To jest bardzo ciekawe. Dlatego ta mowa, poczekajmy, jest jakby uprzedzająca już to nasze Ojcze, poczekaj. On już czeka na ciebie, zanim ty powiesz poczekaj. I to jest piękne, to jest to, co yy, jest fascynujące w tej Ewangelii. Duchu Święty, który pobudzasz nasze serca do skruchy i który jesteś yy, tym, który nam daje bojaźń Bożą. Daj nam jeszcze więcej tej bojaźni Bożej, abyśmy potrafili wejść w proces nawrócenia, uzdrowienia i przemieniaj nasze myślenie tak, aby ono wydawało później owoce. Odbierz od nas lęk przed wymaganiem od siebie. Daj nam cierpliwość, Duchu Święty. Daj nam umiejętność spojrzenia na to, co jeszcze musimy zrobić, by wydawać w przyszłości owoce. I Ty nas nawadniaj, Ty nas użyźniaj. Przyjdź, Duchu Święty, wołamy o Twoją potęgę, która ma się objawić w naszym życiu. Amen. Jeżeli miałeś taki czas, że trudno ci było wejść w proces nawrócenia i w końcu odkryłeś coś, co ci pomogło, to yy, wpisz to w komentarzu. Niech to będzie oddaniem Bogu chwały za to, co uczynił wcześniej, a dla nas niech to będzie zbudowaniem, a aktem strzelistym, krótką modlitwą w ciągu dnia do powtarzania niech będzie hasło, słowo yy, Panie, poczekaj na mnie. Poczekaj na mnie. Może przyniosę owoc w przyszłości. Trzymajmy się Jezusa. Dzięki za dziś. Zajrzyjcie do dzisiejszych czytań i do zobaczenia. Dzisiaj też Góra Modlitwy w Świątyni Opatrzności Bożej. Jeżeli oglądasz ten film przed południem, jeszcze rano wcześniej, to zapraszam, abyś obejrzał transmisję z wydarzenia. O, jestem, prowadzę to uwielbienie rano o ósmej, a później o dziesiątej. A jeżeli oglądasz ten film po południu, to zapraszam, żeby zobaczyć e, Góra Modlitwy w Świątyni Opatrzności Bożej Serce Dawida. Zapraszam, żeby e, pomodlić się. E, podlinkuję tę transmisję e, też na swoich social mediach, na Facebooku. Pozdrawiam i życzę pięknego, pięknej soboty, pięknej niedzieli. Do zobaczenia.